Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider Definitive Edition. Nie ma się, co się zatrzymywać, lecimy dalej y, z tą grą, lecimy dalej y, ogólnie z całą przygodą Lary Croft. Ostatnio działo się strasznie popieprzone rzeczy, jeżeli ktoś nie widział ostatniego odcinka, to niech sobie wejdzie w kartę, niech sobie zobaczy, a my lecimy dalej. Wszystko się tutaj wali, tak, ostatnio widzieliśmy ludzką, Jezu, nie, nie wiem, co to był, czy to był człowiek, czy to nie był człowiek. Widzieliśmy wersję, widzieliśmy kurde Shreka w zbroi normalnie, tak to wyglądało, Shreka tylko metalowego. Dobra. Lecimy dalej, kurde, porwali nas. Ostatni odcinek był trochę krótszy niż poprzedni, niż poprzedni, poprzedni. Ale no tutaj jest tyle trupów, w ogóle tamta scena.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
Strzelba! Strz... Strzelba, ulala, nowa broń.
Gdzieś tu jest. Słyszałem coś niżej. Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą. Matias niczego się nie dowie.
O kurde.
Szukają mnie.
No i to nie od dzisiaj, dobra. Ale mamy nową broń, to mi się podoba, trochę mało amunicji do niej jest. No ale dopiero ją wzięliśmy od jakiegoś kurde trupa. Ja pierdzielę, to jest wszystko to jest strasznie popieprzone. To co się tutaj dzieje. Ci strażnicy, ja, ja czuję, że ja ich, to, że ja ich tutaj spotkam. Prędzej czy później. A może nawet teraz ich, ich spotkam.
A, nie cierpię grobowców. Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia. Himiko! Pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai. Ty naprawdę tu jesteś. I naprawdę martwa.
O kurde. To to obala trochę moją teorię. Że tam ta ogromna osoba to nie była Himiko w zbroi, ani nic takiego.
To coś niesamowitego. Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. O, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety? Wyprawa, pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor? Przelewanie wody. Ale po co?
Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia. W ten sposób wybierałaś swoją następczynię.
Tam jest!
O nie!
Brać ją!
O kurde, no to trochę się tutaj dowiedzieliśmy. Jeszcze mało z tego wszystkiego rozumiem, ale dobra, lecimy. Amunicja. O kurde, z dwóch stron mnie biorą. Dobra, dobra panowie, chodź tu. A, tak jest, shotgun. A, shotgun taki jest, tak to mi się podoba. Dobra, następny idzie, chodź, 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 mordo, chodź, chodź. Dobrze, dobrze. O Boże, kolejni idą. Chodź, chodź, chodź. A. Dobra, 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 do, dosyć tracenia amunicji z tej broni. O kurde. Dobra, headshot mordo. Teraz nasz łuk jest ulepszony, teraz nasz, teraz na, nasz łuk jest lepszy. Dobra. Na spokojnie tutaj zabijani są. O Boże, więcej ich nie ma? Chyba nie. Myślałem, że tutaj będzie się dziać otwarta walka.
Co się tam do cholery dzieje? Ona żyje?
A nie, je...
Co? Co to do diabła jest?
Tam jest na górze coś. Czy to spieprzajmy stąd natychmiast. Mogę to jakoś tworzyć? Nie wiem. Ja pierdzielę, coś, coś tutaj dzieje, serio, nie wiem.
O, niesamowite.
O Boże, tego jeszcze nie przeszukałem, tak? Tak. O Boże, dobra, co mam tutaj zrobić? Jestem trochę tutaj zas-, zas-, zaskoczony, co się tutaj dzieje, jestem w totalnym szoku. Jak mam to otworzyć teraz? Czekajcie, tak, bo mam teraz to. To możemy się może jakoś wspiąć na to. Nie, raczej nie, ale jest to podświetlone. Poczekajcie, albo mam jeden pomysł. I... No to narobiło trochę hałasu. Dobra, uciekamy stąd, lecimy stąd czym prędzej.
Znalazłem tu wyjście. Kobiety, musimy ją znaleźć. Strażnicy się nią zajmą. Ja stąd spadam. Niech to diabli. Dobra, czekaj. Pomóż nam otworzyć bramę. O cholera! Są tutaj!
Strażnicy.
Hej, co się dzieje? Wracaj! Nie zostawiaj nas, tchórzu! Wracaj!
Ja pierdzielę. Coś tutaj dzieje. Mam trochę sprzętu i sobie go zużyję na coś ciekawego. Dobra, tak, bo zaraz mam shotguna. Ale X P jego trochę tutaj kosztuje, więc tego nie będę chciał robić. Może pojemny magazynek.
Nie, tutaj... To nie, jeszcze nie stać praktycznie na nic. Ten pistolet może tutaj... Pistolet mało expiłem. Chyba najmniej. Tak, najmniej. Dobra, y, dłuższy magazynek, czy... Dobra. Wezmę to. I w sumie tyle. Muszę też wyekspić pistolet. Bo to zajmuje zdecydowanie najmniej amunicji. W sensie naj, najmniej tego. Yy, najmniej po prostu... No wiecie, najmniej surowców. To się łamie pode mną, co mam robić? Czemu ona ma ruchy słonia, jak mogę tutaj zaraz umrzeć? Ja pierdzielę. Dobra. Lecimy dalej. Prawo się wszystko właśnie pode mną załamało, ale tam to nieważne, to nieważne. Nagrywa się dźwięk. Sorry, tak przerywam, ale muszę to sprawdzić. Czy nagrywa się dźwięk? Dźwięk się właśnie nagrywa i jest wszystko git. Dobra, gram dalej. Ale serio, po tym felernym odcinku to teraz praktycznie codziennie będę sprawdzał, czy mi się dźwięk nagrywa. Dobra. A serio, to miejsce jest strasznie, strasznie popieprzone, tak? Są ci strażnicy, czyli to nie jest jedna osoba, tylko to jest parę osób właśnie w tych zbrojach, tam takie, taki szereg tylko w zbroi. Tak tutaj będę nazywał, to i był zły pomysł. On się załamie pode mną zaraz, a nie. To jest jakiś bardziej wytrzymałe, dobra, idziemy na górę. Kwadrat, szybko, wspinaj się tam. Czemu masz takie ruchy słonia? Dobra, dobra, nie wiem, wszystko się załamuje pode mną chyba. Nie, nie załamuje się pode mną, dobra, wchodzimy do tej dziury.
Nie dam rady otworzyć. Nic z tego, musimy to czymś wyważyć. To ona!
Aha, świetnie, czyli to byli tamci, co ich zostawił.
Nie strzelaj. Porozmawiajmy. Strażnicy wszystkich nas zabiją za wtargnięcie.
Kim są ci strażnicy? Czego oni chcą?
Zabijcie ją!
No nie, no im się po prostu nie ufa tutaj. Widzicie, ja pierdzielę. Dobra, mordy. Chodź tu. Jeden, drugi. Jeszcze trzeci. Chodź, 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 chodź. Jezu, jesteście tutaj. No zabiję was wszystkich, chętnie, serio. Oj, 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 oj. Dobra. Oj, tutaj blisko było, żebym zginął. Ty jeden mnie strasznie poharatał. Strasznie mnie serio poharatał ten jeden ziomek. Ja pierdzielę, ale zostawił tutaj. Tamten z dołu.
Wejście było zaraz pod nimi.
No. Tego jeszcze nie przeszukałem. Używa się umiejętności. Dobra. Tutaj muszę przejść. Teraz co? Tam na górze jeszcze coś jest, więc tam pójdziemy. O kurde!
Tego się trochę wystraszyłem. <laughs> Dobra, Jezus Maria, to, to było... To było straszne, dobra. Te, tego się nie spodziewałem. Tutaj trochę mi serce za, za, zawyło, że tak powiem. No kurde. Jezu. Co to było? Nie wiem.
Dzwon powinien załatwić sprawę.
Dobra, poczekaj, Lara, pozbieram sobie am ammunition. I już tutaj lecimy dalej. Dobra. To... Jak to... Jak to tutaj... Jak tutaj coś z tym zrobię, to, to co się stanie? Wiatr. Wiatr się stanie. Fajnie. Teraz jak z drugiej strony jeszcze to zrobię, to co? To to wywieje? Nie. Ale w sumie teraz jest dopiero plan. Więc mogę zrobić tak, tak. Przeciągnąć to i teraz na, to nabierze mocnego walnięcia. Ale chyba nie aż tak mocnie, mocnego. Nie. Dobra, zamknę może to jedno, czekajcie. Bo to jest, jest tak głośno. Rozłączyło mi się coś na Windowsie, właśnie to usłyszałem. Coś mi się rozłączyło na Windowsie. Nie wiem co, ale... Ale dobra, nie będę teraz zwracał uwagi. Mam nadzieję, że to nie kopnie w dupę, nie kopnie w dupę czasami. Nie, bo mikrofon się nagrywa, więc nie wiem, co mogło się rozłączyć na Windowsie. A, dobra! Nieświadomie właśnie to zrobiłem, dobra, nieświadomie właśnie. Ja mam to zburzyć, żeby to zleciało na dół, dobra. I teraz zamkniemy to. Teraz zamkniemy to. Otworzymy z kolei to. I z drugiej strony teraz. Tak? Dobrze robię? Nie wiem. Uwaga. I pyk. O kurde. Czy to był dobry pomysł? Nie wiem. Wywalać mordy. Ała! Czym ty jesteś, stary? Czym ty byłeś bardziej? O kurde, ziomek z łukiem. Części do łuku mam kolejne.
Dobra, dwa, dwa szybkie headshoty. Teraz szybko, szybko.
Muszę się stąd wynosić.
No jak najszybciej najlepiej, nie?
Pozwolę załatwić sprawę.
O kurde, jak mam teraz stąd wyjść, żeby mi się nic nie stało? Może tak, jak zejdę, mi się nic nie stanie, nie? Tak, jest. Dobra.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Wiem, ale co mam teraz zrobić, żeby to zleciało na dobre? Chyba niepotrzebnie schodziłem na dół. Nie, bo Lara powiedziała, że się trzeba stąd szybko wynosić. O co tutaj chodzi? Nie, bo to się jakby nie zawaliło, mam takie wrażenie jeszcze. Dobra. Co mogę jeszcze z tym zrobić? Jak to przeciągnę, to co się stanie? Bo to jakby chyba nie jest do końca rozwalone. A chyba może jednak jest do końca rozwalone, nie wiem. Może jak pod kątem to bardziej zrobię. Nie, nie chodzi o to. Dobra, poczekajcie. Zasłonię to jedno. I może... Dobra, nie, ch- chyba mam, chyba mam pomysł, co mam zrobić. Tylko muszę oba odsłonić. Teraz może muszę walnąć ten dzwon. Nie do końca słuchałem, co Lara Croft do mnie mówiła i teraz nie wiem dokładnie. Jezu, jak to jest cholernie głośno. Jeżeli mnie ledwo to słychać, przepraszam. Dobra. Czy chodzi o to? Nie wiem. Tak, chodzi o to. Zleciało na dół, ale wszystko się wali. O kurde.
Dobra, uciekać! Uciekać szybko!
O ja pierdzielę. O kurde. Coś tu dzieje, dobra, uciekamy stąd, nie wiem, wszystko mnie goni. Ja pier... ależ inwazja, wszystko pęka. Ten ziomek chyba już, no, wywiało go na zewnątrz. Chyba mnie goni ten strażnik Shrek pospolity w zbroi. Coś tutaj dzieje, totalnie nie wiem. O kurde, wszystko się wali. Przywaliłem w słup. Dobra, biegniemy dalej, biegniemy dalej, biegniemy dalej, bez żadnego tutaj zatrzymywania się. Na most! Zawali się pode mną. Wiedziałem. Spadnę z niego. Spadam na dół. Ja pierdzielę, co się dzieje? W ostatniej chwili użyty shotgun. Po raz kolejny użyty shotgun. O Boże, co się stało? Chyba mam nową lokację.
Halo? Halo? Sam!
Sam?
Sam! To ja, Lara! O, Boże, Lara, jak dobrze słyszeć twój głos. Twój też, Sam. Jest z tobą reszta załogi? Nie, dopiero co ukradłam radio wartownikowi. Wartownikowi? Zostałam porwana. Co? Gdzie jesteś? Nie wiem. W jakimś starym japońskim pałacu. Ciągle rozmawiają o jakimś rytuale ognia. Lara, ja jestem przerażona. Cholera, ktoś idzie. Muszę to schować. Sam? Sam!
O ja pierdzielę, porwali ją.
Rytuał ognia. Jak na fresku w grobowcu Himiko.
Może na nią chcą zrobić rytuał jakiś, na królową kolejną.
Roth?
To się wszystko tutaj łączy w jedną rzecz.
Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu. Inni też tam są.
Dogonię cię i wejdziemy razem.
Dobra, szybko, nie ma co tracić czasu, lecimy. Ale ja pierdzielę, co się tutaj dzieje? Jakby oni chcą tutaj przeprowadzić rytuał na kolejną królową.
A już myślałam, że nic gorszego się nie wydarzy. Czym były te stwory w klasztorze?
No właśnie.
Były ubrane jak burzowa gwardia, a dźwięki, które wydawały, prawie nieludzkie. Cholera. Posłuchaj, co opowiadasz, Laro. Brzmisz jak tata. To tak jakby byli pozostałością jakiejś zaginionej cywilizacji. No dobra, teraz brzmi zupełnie jak tata. Wiem jednak tyle, że zabili tych ludzi i mam przeczucie, że mnie również zabiliby bez wahania. Ale teraz nie mogę o tym myśleć. Sam ma kłopoty i muszę jej pomóc. Ona na mnie liczy.
Yy, chyba... Yy, o, to jest akurat, to mi się bardziej przyda. Akurat z tym polowaniem i ogólnie wiecie o co chodzi, z tym polowaniem tak średnio mi się to podoba. Nie lubię polować w tej grze i raczej tego nie będę zbytnio robił. Nie zabijam żadnych szczurów czy coś tutaj. Zresztą też chyba to zalicza do, do polowania. Dziennik Lary się coraz bardziej uzupełnia. Jej przemyślenia fabularne są ciekawe, nie, nie powiem. Dlatego zawsze warto odwiedzać te...
O kurde, mocna rzecz. Jak pójdziesz na ceremonię pijany, ojciec Matias poderżnie ci gardło.
Wiem, kiedy przestać.
Tu...
Trzymaj gębę na kłódkę.
Aby te... No wiecie, o co chodzi, żeby wcześniej tam...
Złapali kilku kobiet.
Ta, Matias wybrał sobie jedną na próbę.
Może to ta właściwa.
Jedną.
Może w końcu wydostaniemy się z tej dziury.
Nie podniecaj się tak. Będzie jak zawsze. Jakaś biedaczka spłonie na stosie, a potem wszystko od nowa.
O kurde, no to musimy się w takim razie pośpieszyć.
Tak, mam już dość tej wyspy. Chcę do domu.
Słuchaj, brachu, wszyscy byśmy chcieli, ale nic z tego. Burze nigdy nie pozwolą nam odpłynąć.
A co gdyby...
Nic, chcesz odejść? Tam jest klif, skacz, droga wolna. A teraz daj mi dopić w spokoju.
No kurde. No to co? Jeden kolega hit, drugi kolega hit, trzeci kolega hit. Nie trafiłem. Tam jest pyk. No i to na tyle. Przynajmniej z tych posłuchałem przed śmiercią. Jeśli dowiedzieliśmy jednej ważnej rzeczy, bo... Dobra, oni tutaj przeprowadzają rytuał, tak? Na którym kobiety płoną na stosie. Ojciec Matias, ten, ten, ten zastrany idiota blondasek, nie chodzi mi o, mi o tego Whitmana, tylko o tego Matiasa, bierze kobiety, pali je na stosie i wtedy oddaje jakby im ofiarę, tak, żeby tam tej, tą Himiko, tak, czy jak to się nazywa. I, I wybrał sobie jedną z nich i tą jedną z nich jest najprawdopodobniej Sam. Sam jest tam przetrzymywana, tak porwana, czy tam coś takiego. I to, i to wszystko się po prostu łączy, zazębia. Tylko jeszcze...
O Boże, mało brakowało. Jesteś tam? Jestem Sam. Nic ci nie jest? Laro, czego oni ode mnie chcą?
Jeszcze ten, ten wątek tych...
Rytuał ognia? Co to ma kurwa być? Posłuchaj, idę po ciebie. Wydostanę cię stamtąd. Proszę, proszę, pomóż mi, Laro. Obiecuję. Obiecuję ci Sam.
Hej! Zabrała twoje radio!
O nie! Sam! Sam! Proszę nie! Zostawcie ją, sukinsyny, nie zbliżajcie się! Cholera.
Ten dubbing.
Okej.
Nienawidzę tego dubbingu, serio, nienawidzę tego dubbingu. Nienawidzę tego dubbingu. Może nie jest jakiś taki mega zły, ale no te... Te sytuacje są tutaj momentami, w tym dubbingu są dobre momenty, ale te sytuacje, gdy coś się dzieje i to... Ech, sorry, aż mi brak po prostu słów, wiecie, o co mi chodzi. O nie, Sam! O! <laughs> No dosłownie tak jest ten dubbing. Coś się dzieje złego, a tam o nie, chcą mnie porwać! A! <laughs> Coś takiego, takie są emocje wyrażane w tym dubbingu.
Pracuj dalej.
Wow, podkorek!
O Boże.
Zbiornik pełny!
Ale już się będę zmieniał, nie? Bo nawet nie wiem, czy się da.
Tylko żeby się nie wylało, paliwo jest na wagę złota! Niech to szlag. Musimy coś podstawić.
Dla mnie to git jak się wyla.
Tak, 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 poczekaj. Słyszysz to?
Ja pierdzielę.
Potrzebna pomoc! Czekaj, co?
Co jest? Czemu nie są hita? Dobra, walę mordo.
Była!
Tam jest jeden. Trafiłem w niego. Bullshit. O kurde. Ja pierdzielę. O kurde, co ty robisz? Co ja robię? Jestem upośledzony. Ja, ale nie tak jak on. Czy to mi teraz coś da? Nie, nawet nie mogę tego podpalić, świetnie. Co ja robię? Co ja robię? Nie wiem. Nic, nic. Staszek się wywalił. Dobra, nie, bie, bie, bierzemy, przeszukujemy ich. Jeden na trzech części do strzelby. Dobra. Spłoń sobie, spłoń sobie. O kur... Dobra. Jest ich więcej? Tak. Ewidentnie. Dobra. Nawala. Jak debil nawala. O kurde, tam jest ich paru, dobra, nie, muszę jakoś zajść. To jest zbyt niebezpieczne tutaj. Dobra, bierzemy shotguna. Oni tu idą? Tak, idą tu. Szybko! Ja pier... Zdechnę. Nie! Skąd? Skąd? Dobra, prze przepraszam za przester, ale no skąd? Skąd oni mnie zabili? Nic, nic się tu nie dzieje. Dobra, wiecie co? Nie walę się w tańcu. Nie walę się w tańcu. Płoń. Płoń. Umierajcie. Jeszcze tutaj są. Tak. On jeszcze żyje? Nie. No chodź, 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 mordo. Headshot. Czemu jak strzelam z tej broni headshota, to oni nie umierają? Patrzcie. Ja pierdzielę, dzięki, nie za suspens. Nie, umierają jednak. Po prostu coś przejście odcięło. Dobra, nieważne, lecimy dalej. O Boże. Chyba się cofnę jeszcze, żeby przeszukać te wszystkie ciała. Tutaj może kogoś jeszcze nie przeszukałem? Nie, bo oni tutaj znikli. Mam to, to mi czegoś pomoże? Tak, pomogłoby. Podpaliło się, wybuchło. Nie no, warto było zobaczyć animację wybuchu. Ja jestem z siebie zadowolony. O Boże, dobra, lecimy dalej. W te przestworza. Dobra. Nie, na górę wejść nie mogę, musi, muszę iść po prostu do przodu. Dobra. Lecimy dalej. Nie wiem, czy dobrze idę.
Dookoła nie da rady. Muszę jakoś przejść.
Yy...
Okej. O kurde. To będzie nie za łatwe. Nie wiem, czy dobrze robimy. O kurde. O ja pierdzielę. Tak, chwytaj się go, to był dobry pomysł. O Boże, jeszcze bardziej się oddalamy od, od naszego celu. Dobra, po raz kolejny taka sekwencja. Lecimy tutaj na spokojnie, nic się nie stanie, to tylko pigwell. Dobra. Dobra, ale Jezus, i ciągle się oddalamy od naszego celu. Shotgun i lecimy dalej w dół. Dobra, przed nami jakiś samolot, to mogę umrzeć. Nie, to było przemyślane. O kurde. Ja tutaj zginę. No co ty robisz? Pęka się pod tobą, a ty czekasz. Nie wiem co... Co, co to jest spadochron? Nie wiem. Trójkąt. O kurde. No to świetnie. Tu, kółko, nie wiem. O kurde, lecę. Lecę spadochronem. Co się tutaj dzieje? Ja pierdzielę. O kurde, dobra, ja tu mogę umrzeć dalej. Ja tu dalej mogę umrzeć, to nie jest takie łatwe. Latanie wśród drzew to nie jest dobry pomysł. No. I świetnie. O kurde. O Boże. Nurt rzeki posłał nas na wycieczkę samolotem. Bardziej na wycieczkę przez las. Yy, nie samolotem, tylko spadochronem. Czy warto było? Nie, bo jesteśmy teraz w zupełnie innym miejscu. A gdzie dokładnie? A gdzie dokładnie jesteśmy w tej chwili? Gdzie dokładnie teraz jesteśmy? Prze- Przeszukaj apteczki. Gdzie dokładnie teraz jesteśmy? Jesteśmy dalej niż wcześniej, tak? Połowę drogi. Gdzie ja byłem wcześniej? Yy, tutaj były okolice bazy, to nie. Baza w górach, podejście do bazy, nieznana lokacja. Klasztor. Stąd nagle przeleciałem tyle tutaj wycieczki przez rzekę tutaj. Nie no, coś niesamowitego. I teraz jesteśmy ranni, potrzebujemy apteczki. Więc świetne zakończenie odcinka. Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie lajka, zostawcie suba. I co? I w następnym poszukamy sobie tutaj apteczki, która pomoże nam, aby w ogóle tutaj przeżyć, ponieważ świetna wycieczka spadochronem, było fajnie, ale no, no nie pomogło nam to jakoś bardzo. Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego filmu i widzimy się w następnym. Na razie, cześć i hej.